Notion właśnie wypuściło nową funkcję Tabs i w tym filmie pokażę Ci wszystko, co musisz o nich wiedzieć. Pokażę to na przykładzie C R M-u, ale tak naprawdę dotyczy to systemów, które mają kilka baz danych. No i w tym przypadku, jeśli wejdziemy sobie na naszego klienta, to do tej pory musieliśmy relacje do innych baz danych wrzucać po prostu tutaj niżej, w, najczęściej właśnie w tych listach rozwijanych, czyli dla klienta Apple mogliśmy zobaczyć wszystkie notatki, później mogliśmy zobaczyć wszystkie konkretne zadania, które są po prostu relacją do innej bazy danych, e, oraz jeśli chodzi o spotkania, tak samo tu jest założony filtr, aby nam pokazywał tylko i wyłącznie spotkania dla tego klienta. No i jest to spoko, ale teraz będziemy mogli to przestawić trochę w innej wersji, ponieważ jeśli wejdziemy sobie tutaj na samej górze i naciśniemy Customize Layout, to oczywiście Notion już parę miesięcy temu pozwoliło nam dostosowywać ten widok, na przykład przypinać tutaj, e, te wartości na, na samej górze pod nazwą albo wyróżniać niektóre z właściwości. Ale teraz, jeśli sobie odklikamy, to po prawej stronie pojawiła się nam taka wersja Structure, Simple i Tabbed. Działa ona w taki sposób, że jeśli przeklikamy się na wersję Tabbed, to automatycznie tutaj pojawi się nazwa notatki albo content, już dokładnie nie pamiętam, i ta zakładka będzie zawierała jeden do jednego to, co do tej pory mieliśmy, czyli w tym przypadku notatki, zadania i spotkanie. Ale teraz, jeśli ja nacisnę tutaj plus, to mogę wyświetlić zadania w osobnej zakładce, które mogę normalnie skonfigurować, bo działa to tak jak konfiguracja zwykłej bazy danych. Czyli mogę tutaj na przykład, y, wrzucić jakąś ikonę, e, mogę też te zadania przedstawiać w różnych formach, ponieważ teraz mamy tabelę, ale jeśli chcę, mogę z tego zrobić na przykład Kanban. E, w sumie mogę tutaj to, to zostawić, ale też nie wiem, może to być forma kalendarza, listy i tak dalej. E, tak samo działają filtry, e, to zaraz do, do tego też wrócę. No i tak naprawdę tych zakładek możemy dodawać z tego co wiem nieskończenie wiele, więc tutaj możemy przedstawić zadania, e, a następnie możemy też, e, dać meetings i w tym miejscu wpisać sobie spotkania i też dostosować tą tabelę, ponieważ, e, te rzeczy możemy ukryć i możemy zostawić tylko nazwę spotkania, e, i termin, a jeśli chodzi o, e, tutaj zadania, to też w opcji Properties możemy wyświetlić na przykład, e, datę. No i jeśli ja sobie to zapiszę, to już pokażę, jak to wygląda. Czyli mamy klienta Apple, w tym miejscu notatki są te wszystkie rzeczy, które wcześniej pokazywałem, Ale teraz, jeśli przejdziemy do zadań, no to one już nam się tutaj od razu pokazują i dzięki temu możemy je zobaczyć. I tak samo spotkania w formie tabeli mamy je przedstawione. Więc jest to naprawdę spora zmiana, jednak ma kilka minusów. Pierwszy minus jest taki, że nic nie mogę tutaj niżej już dodawać i pisać. W sensie to jest zablokowane. Jeśli nawet chciałbym cokolwiek tutaj wprowadzać, to, to niestety nie mogę tego zrobić, więc jestem ograniczony tylko do tej bazy danych. Dodatkowo można zobaczyć, że jeśli ja tutaj mam zadania, to teraz mogę dodać sobie na przykład osobny widok na zrobione. Nawet sobie mogę je po prostu nazwać tutaj jako zrobione. No i tutaj od razu mogę założyć filtr, w którym ustawię sobie, że status będzie równał się na gotowe, więc tutaj będą się pokazywały tylko te wykonane. W tym przypadku niestety nie mogę tego zrobić, ponieważ jesteśmy ograniczeni do jednego widoku. Więc jeśli chciałbym pokazać zrobione zadania, to oczywiście mogę to zrobić, tylko muszę dodać po prostu osobny widok na zadania i tutaj już mogę sobie je na przykład wyfiltrować, czyli dodać filtr na status, tak aby tutaj były tylko i wyłącznie ukończone. Mogę sobie też zmienić nazwę, załóżmy zadania zrobione. I jeśli sobie teraz to zapiszę, no to już od razu tu, tu mam, czyli automatycznie jeśli status jest zrobione, to one mi się tutaj pokazują, a tu pokazują się wszystkie. Co więcej, można też zobaczyć, że to może być niewygodne, takie scrollowanie, trochę źle to wygląda, ale w końcu Notion dodało funkcję, która pozwala nam na wszystkich stronach włączyć tą full width, czyli pełną szerokość. Teraz jeśli sobie to zapiszemy i tu wrócimy, no to w końcu, w końcu mamy właśnie stronę na, na całą szerokość i to też dotyczy innych klientów, bo jeśli ja sobie wejdę, nie wiem, teraz na przykład na A M D i sobie to rozwinę, no to, to ta strona też już od razu jest, jest w taki sposób pokazana. Ja też tak naprawdę teraz pod kątem budowy systemów, co bym Wam polecał, jeśli chcecie korzystać z tych zakładek, to właśnie w tym miejscu notatki zostają properties i na przykład miejsce właśnie na, na notatki, a te zadania i spotkania, które tutaj są, już tak naprawdę można usunąć, bo one nie są potrzebne. Więc e, można to pokazać w taki sposób, że ja już tu usunę to dla, w tym przykładzie i tu nawet można zostawić puste pole i jeśli to sobie zapiszemy, no to mamy. Tu mamy wszystkie informacje i notatki, gdzie możemy sobie cokolwiek wpisywać, a następnie jeśli chcemy przejść do zadań, to sobie wchodzimy i tu już możemy sobie tymi zadaniami zarządzać, przejść do spotkań i tak dalej. Więc nawet wydaje mi się, że jest to przydatniejsze i lepsze niż ta poprzednia wersja, gdzie musieliśmy tu specjalnie jeszcze filtrować i, i ustawiać te, te wszystkie rzeczy. Dajcie znać, jak się podobało i do zobaczenia w następnych filmach.